Polkowic. My współpracujemy bardzo wiele lat. Zaczęło się to wszystko od takiej kwestii, że okazało się, że władze poprzednie jeszcze polkowickie znacząco zaniżały kwoty dotacji, które były wypłacane na dzieci własnych mieszkańców uczęszczające do przedszkola. Po tym, jak wygraliśmy jedną, drugą sprawę sądową, no nastąpił rewanż, nastąpił po prostu odwet, masowe kontrole, jeden rok, drugi rok. Sprawy były, toczyły się przed sądami, zwykle po naszej jakby racji. Natomiast ta sytuacja, o której, która w tej chwili ma miejsce, jest bezprecedensowa. Pani Beata zaczęła mówić o tym, jak z decyzji i wyroków sądowych okazało się, że nie było tego przedszkola przez cały rok. To znaczy, proszę mieć na uwadze, że nie została zakwestionowana kwota dotacji wydatkowana, tylko kwota dotacji pobrana na wszystkie dzieci, które do przedszkola uczęszczały. To oznaczało, że przez cały rok w przedszkolu, które funkcjonowało, tak jakby nie było żadnego dziecka. Nie, że pani Chaczko dokonała jakichś malwersacji finansowych, że przeznaczyła dotacje na własne cele. Wszystko zostało w sposób prawidłowy wykazane, wydatkowane i rozliczone. I nie ma żadnego zarzutu co do tego. Zarzut natomiast jest co do samego pobrania na dzieci, których według paragrafów jakby nie było. I oczywiście władze Polkowic, zarówno poprzednie, jak i obecne, miały i mają narzędzia prawne, aby tej sprawy dalej nie prowadzić. Ale komuś widocznie zależy na tym, aby te setki tysięcy złotych wyegzekwować. No skąd wyegzekwować? Tak naprawdę wyegzekwować z pieniędzy należnych dzieciom mieszkańców Polkowic. Tym dzieciom, które do przedszkoli uczęszczają, bo jest to metoda najprostsza, czyli dzieci nie dostaną teraz tych pieniędzy na prowadzenie przedszkola. Nie trafi to na ich cele, na ich potrzeby. Jako taki kuriozalny przykład błędów sądowych i całej sytuacji, która opiera się na absolutnie dowolnych interpretacjach, podam drugi przykład właśnie, za który pani Beata Chaczko jest ścigana i prowadzone są postępowania nie tylko egzekucyjne, ale również postępowania karno-skarbowe, postępowania o naruszenie dyscypliny finansów publicznych. Wszystko, co można, to burmistrz obecny wytoczył przeciwko pani Chaczko. Mianowicie Na mocy tych wyroków sądowych, o których wspomniałem, zasądzona została jakaś kwota do zwrotu, ponieważ dotacje przez lata były wypłacane za niskie. Urząd podzielił ten zwrot, to odszkodowanie z sądu, na trzy przelewy, na trzy placówki. Po czym zażądał zwrotu wszystkich tych kwot. Sąd Wojewódzki Administracyjny we Wrocławiu podzielił zdanie burmistrza. Powiedział, tak, to była dotacja, należy ją zwrócić. Zaskarżone to zostało oczywiście do Naczelnego Sądu Administracyjnego. I co się okazało? Że z trzech spraw, z trzech wyroków, jeden wyrok potwierdzał konieczność zwrotu, natomiast dwa wyroki wydane później, co do tych samych kwot, z tego samego tytułu, powiedziały absolutnie nie. To nie jest kwota dotacji, którą należy zwrócić. Wobec tego mamy taką sytuację, że z trzech roszczeń sąd powiedział, dwa się nie należą, a ten sam sąd, tylko w innym składzie, w innym dniu powiedział, to jedno się należy. I za to jest prowadzone postępowanie egzekucyjne obecnie. Nikt nie bierze pod uwagę, że ten sam sąd dwa razy powiedział, nienależne są te pieniądze do oddania. Ale ważne jest, że raz wcześniej w identycznej sytuacji powiedział, tak trzeba oddać. Na czym, proszę Państwa, tak naprawdę mamy opierać wyrok sprawiedli- wymiar sprawiedliwości w tym kraju? Na jednostkowych, zupełnie różnych wyrokach tej samej osoby i tej samej sprawy? Jest to chyba jednak znaczące nieporozumienie. I obecnie pan Tanajno bardzo ładnie powiedział, że trzeba liczyć, że przedsiębiorcy, mieszkańcy muszą liczyć na wsparcie, na wsparcie swoich władz. Jakie wsparcie w tej chwili ma pani Chaczko? No takie wsparcie, że pomimo wielu narzędzi prawnych nie jest wznowione postępowanie w celu uchylenia tej decyzji, że nie jest umorzone to zobowiązanie, że jest prowadzona egzekucja przeciwko przedszkolu, które pani Chaczko prowadzi, i że są wszczynane i prowadzone różnego rodzaju postępowania karne. To jest realna pomoc, której może oczekiwać. I jeszcze powiem jedną rzecz, ja przepraszam, bardzo się rozgadałem, ale sprawa jest niezmiernie ważna, bo od roku niemal mówimy o różnych tarczach. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale osobom fizycznym, które prowadzą taką działalność jak szkoła lub przedszkole, żadna pomoc z tarcz się nie należy, ponieważ według tej ustawy oświatowej one nie są przedsiębiorcami. Czyli mogą dostać na dofinansowanie wynagrodzeń osoby, które prowadzą sklep.
Tutaj, ale osoba, która prowadzi przedszkole na nauczycieli w tym przedszkolu, nie dostanie z tarczy od, z budżetu państwa ani grosza. To chyba tyle. Dziękuję.